Naszym gościem jest pani Małgorzata Dachnowicz ze Stowarzyszenia Wspólnota Samorządowa Doliny Sanu. Proszę nam opowiedzieć, czym się zajmuje pani organizacja.
Żeby powiedzieć o Stowarzyszeniu Wspólnota Samorządowa Doliny Sanu, należałoby troszeczkę sięgnąć do historii. To znaczy do roku 2006, do miejscowości Babice, gmina Krzywcza w powiecie przemyskim. Tam grupa inicjatywna zawiązuje się i powstaje stowarzyszenie w Dolinie Sanu. I jego podstawową działalnością, jaką założyliśmy wówczas, było wydawanie kwartalnika Głos znad Sanu. Ze swej natury Głos znad Sanu miał traktować o sprawach społecznych, kulturalnych, dziejących się na terenie naszej gminy Krzywieckiej. I tak też pierwszy numer wyglądał. Natomiast już kolejne numery sięgnęły obszarowo dalej, to znaczy powiatu przemyskiego. I zaczęliśmy publikować tematy związane z działalnością OUN i UPA na terenie powiatu przemyskiego. Pierwszy materiał, jaki został opublikowany, to był w trzecim numerze Głosu znad Sanu. To był Andrzeja Zapałowskiego i tyczył się właśnie działalności OUN i UPA na terenie gminy Krzywieckiej. Z dużą nieświadomością puściłam ten materiał, nie znając ciężkości i wagi. Po prostu dla mnie to była pewnego rodzaju historia, która wydawała się wręcz nieprawdopodobna, że mogła się wydarzyć. Nie znałam też reperkusji, jakie nastąpią po tym artykule. Dostałam sporo telefonów. To były różne telefony, jedne gratulujące odwagi publikacji tego typu tematyki, że nasze stowarzyszenie ma odwagę publikować tego rodzaju informacje. Następne telefony to były takie właśnie mówiące o tym, że dlaczego my rozgrzebujemy tę historię, dlaczego my do niej sięgamy. Zdarzało się też, że miałam głuche telefony. Ktoś dzwonił, rozłączał się i później, gdy się odzwaniało, nikt nie odbierał z drugiej strony, więc takie były początki. Ja zaczęłam się wgłębiać w tematykę właśnie, czym była OUN, czym była ideologia, jaką się kierowali, czym była działalność UPA na terenie naszego powiatu, a później moja jakby chęć poznania tematu sięgnęła już głębiej, bo też i tematyki właśnie ludobójstwa dokonanego na Wołyniu, a później już samej też i polityki wschodniej, generalnie jaką prowadzi Polska w stosunku właśnie chociażby do Ukrainy czy też Rosji. I efektem tej naszej pracy jest ponad 30 wydań Głosu znad Sanu. Jest też, bo w 2010 roku z kolei Właśnie poszerzyliśmy swoją działalność o przemyską gazetę Misiek, która traktuje bardziej o sprawach miejskich Przemyśla, ale też właśnie ociera się o te informacje, o kresy, o historię, ale też i o taką literaturę kresową, sztukę kresową, więc poruszamy tutaj tego rodzaju tematy. Ostatnie wydania Głosu znad Sanu były poświęcone szczególnie tej działalności związanej z rocznicą, którą mieliśmy 70. w 2013 roku, 70. rocznicą ludobójstwa dokonanego przez ukraińskich nacjonalistów na ludności polskiej. I było to też związane z rekonstrukcją, właśnie rekonstrukcją w Radymnie, którą organizował Mirosław Majkowski, którego nasze stowarzyszenie oczywiście w tym wspierało. <clears throat> Ostatnie natomiast numery, jak już wcześniej wspomniałam, dotyczą się tych naszych spraw przemyskich i też tego, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. To, co dzieje się na Ukrainie, gdzie no, następuje może nawet nie powolny, a wręcz gwałtowny w ostatnim czasie rozwój, <clears throat> właśnie rozwój nacjonalizmu, powrót do idei OUN. Powstają w każdym praktycznie mieście, gminie, miasteczku, wyrastają grzyby po deszczu pomniki Romana Szuchewycza czy też Stepana Bandery. <clears throat> Stąd też w ostatnim czasie do Przemyśla zaczynają zjeżdżać różnego rodzaju dziennikarze, którzy podgrzewają atmosferę, budując napięcie, że coś niebezpiecznego zaczęło się w Przemyślu dziać. Zaczęło się to od tak zwanej panachydy 26 czerwca 2016 roku, podczas której doszło do pewnego rodzaju incydentu. I z tego incydentu zrobiono bardzo duże wydarzenie nie tylko w Polsce, ale też i poza granicami naszego kraju. I od tamtego czasu właśnie ciągną różnego rodzaju dziennikarze do Przemyśla, budując, że coś się niedobrego dzieje. Tak naprawdę <clears throat> ze strony polskiej nie ma dowodów na to, że coś podziało się z tymi stosunkami, że coś się zaostrzyło, że są jakieś meldunki, czy też raporty, które mówią o agresji Polaków w stosunku do Ukraińców. Nie ma czegoś takiego. Te relacje są ciągle na podobnym poziomie, aczkolwiek jest jakby oczekiwanie od pewnej grupy, no właśnie takiej powiązanej z ukraińskimi nacjonalistami, żeby coś w Przemyślu się podziało, coś takiego, co spowoduje, że właśnie te gorące głowy, które są patriotami, którzy tak mocno są przywiązani do swojego narodu, do symboliki i są wręcz uczuleni na działalność ukraińskich nacjonalistów, że coś się wydarzy takiego w Przemyślu, co spowoduje duże reperkusje i będzie można wskazać, że to właśnie to miasto Przemyśl, to miasto ksenofobiczne, to miasto, gdzie Ukraińcy właśnie powinni się bać o swoje życie, bo takie są nastroje, ktoś te nastroje buduje. Wskazywane jest często nasze środowisko. I teraz mówiąc, wracając jakby do początku, że mówię, że musiałam powiedzieć troszeczkę o historii, bo w pewnym okresie czasu powołaliśmy jeszcze jedno stowarzyszenie, to Stowarzyszenie Wspólnota Samorządowa Doliny Sanu, do którego przystąpiło szereg osób związanych z tym, że chcieli uczestniczyć w życiu publicznym. Czy to w samorządzie miejskim, gminnym, powiatowym, czy też na szczeblu wojewódzkim, czy też wyżej. I zrzeszamy właśnie różne osoby z różnych środowisk. W tej naszej grupie jest właśnie Mirosław Majkowski, jest Andrzej Zapałowski, są też i samorządowcy, na przykład wicewójt gminy Orły, tudzież sporo innych samorządowców też i niższego szczebla, w tym też i sołtysi, czy też radni gminni. <clears throat> I to właśnie to nasze stowarzyszenie, jego członkowie, Andrzej Zapałowski szczególnie, Mirosław Majkowski, czy moja osoba, właśnie są poddawane w Przemyślu, znaczy może nie tyle w Przemyślu, tylko właśnie jako te, które stoją za tymi podgrzewanymi emocjami, które niebezpieczne się w Przemyślu w ostatnim czasie podziały. Trochę się nagadałam, nie wiem.
<laughs> To proszę jeszcze powiedzieć w takim razie, czy mieszkańcy tych okolic Przemyśla i właśnie okoliczny Podkarpacia, czy czują się zagrożeni obecnie tą ideologią ukraińską, tego nacjonalizmu ukraińskiego?
Może.
Czy wyczuwa się strach?
Myślę, że strachu jako takiego chyba ludzie, społeczność jako taka nie odczuwa. Ciągle się jednak nie mieści w głowie, że mogłyby się jakieś obrazy powtórzyć z historii, ale to jedno, co jest pewne, świadomość społeczna bardzo wzrosła. Też tutaj muszę powiedzieć, że mamy w tym swój współudział poprzez publikację właśnie w Głosie znad Sanu, czy też Miśku, czy też tej rekonstrukcji, która miała miejsce w Radymnie oraz w szereg innych publikacji, gdzie Andrzej Zapałowski publikował w różnego rodzaju pismach, przyniosły tego rodzaju efekt, że ta świadomość społeczna rośnie, a już film Wołyń dopełnił jakby całości, więc dziś to już nie jest, że to niemożliwe, że się zdarzyło, bo już wszyscy wiemy, zdarzyło się naprawdę. Te sceny naprawdę miały miejsce i film Wołyń to pokazał. Pokazała to wcześniej rekonstrukcja. Rekonstrukcja przełamała pewną zmowę milczenia w tej sprawie, a Wołyń dopełnił reszty. I myślę, że ludzie są dzisiaj bardziej świadomi, bardziej wyczuleni na te kwestie, natomiast nie sądzę, aby odczuwali zagrożenie. Myślę, że część taka bardziej świadoma tak, widzi rodzaj tego zagrożenia właśnie zorganizowane w jakichś grupach, czy to są właśnie takie stowarzyszenia jak nasze, tudzież czy też Młodzież Wszechpolska.
A właśnie ci świadomi ludzie, czego się obawiają najbardziej?
Mhm.
Ci, którzy dostrzegają problem.
Czego się najbardziej obawiają? No po prostu fali, która może się przetoczyć przez nasze tereny, bo my jesteśmy jakby na pierwszej tej linii strzału. I w Przemyślu, jak w soczewce się to wszystko skupia. I Przemyśl jest też takim miejscem, gdzie brzydko mówiąc, ale odbywa się pewien rodzaj poligonu doświadczalnego, na ile sobie na pewne rzeczy można pozwolić, bo to my jesteśmy najbliżej granicy. Dlatego ten Przemyśl zawsze będzie taki newralgiczny, a ponadto jeszcze z innego powodu jest newralgiczny, bo to przez nacjonalistów ukraińskich jest uznawane jako etniczne ziemie, prawda? I tu jeszcze dodatkowy czynnik ten działa, który powoduje ten pewien rodzaj takiego lęku, że coś niebezpiecznego może się zdarzyć. I alarmujemy, informujemy, próbujemy oddziaływać na osoby, które dzisiaj pełnią życie, funkcje w życiu publicznym, takie, które o tym decydują.
No i właśnie jak z odbiorem? Jak z odbiorem? Na ile możecie liczyć na osoby z życia publicznego? Na ile możecie liczyć na wsparcie ewentualnie jakichś ogólnopolskich mediów? Jak to wygląda?
Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że część polityków w ogóle nie dostrzega tego, co my dostrzegamy. Mówiąc im o problemie, ma się wrażenie, że spotykamy się ze ścianą po drugiej stronie, że dla nich jest problem, że jest Rosja, bo Rosja nas napadnie i to ten stereotyp ciągle funkcjonuje i co tragiczne, po prostu funkcjonuje to też niestety, ale w naszych politykach, w głowach polityków. O osobach, o ludziach, którzy decydują o kierunkach, które nasze państwo obiera w stosunku w polityce zagranicznej w ogóle, czy też w polityce wschodniej. I natomiast też nie jest tak, żeby tak też nie tragizować, są osoby w polskim Sejmie, które temat czują, które temat rozumieją i na pewno możemy na takie osoby liczyć. Na pewno tych osób możemy znaleźć i w Prawie i Sprawiedliwości są takie osoby, są w Polskim Stronnictwie Ludowym oraz także u Kukiz 15. Myślę, że to w tych trzech jakby ugrupowaniach możemy poszukiwać takich osób i w każdym z nich znajdziemy.
A czy po stronie ukraińskiej jest jakieś środowisko, z którym można znaleźć nić porozumienia, jakieś środowisko, które również się nie godzi na tą ideologię tych nacjonalistów, szowinistów ukraińskich? Czy tacy ludzie tam właśnie z tamtej drugiej strony, którzy no, widzą też sami to zagrożenie, czy wy macie kontakt z takimi ludźmi? Czy tacy ludzie istnieją w ogóle?
Na pewno tacy ludzie istnieją.
Natomiast trzeba mieć świadomość, że oni nie mają wpływu na kształt polityki. Bo jeżeli jeszcze jakiś czas temu mogliśmy mówić, że środowiska nacjonalistyczne na Ukrainie to jest pewna grupa marginalna, w tym momencie już tego nie można powiedzieć. To nie jest margines. To nie jest margines i to nie są tacy nacjonaliści jak w Polsce, bo to nie, no to przecież tamci na Ukrainie to są tacy jak u nas. To zupełnie nacjonalizm polski, a nacjonalizm ukraiński to no, bardzo dwie różne rzeczy. I tam trzeba mieć właśnie tę świadomość, że to środowisko ma spore oddziaływanie, bo ono ma wpływ na prezydenta Ukrainy, ono ma wpływ na Werchowną Radę, oni mają wpływ na samorządowców lokalnych. Więc tu jest niebezpieczeństwo, bo jeżeli oni są w stanie wymusić na Werchownej Radzie uchwałę przyznającą kombatantom z UPA, prawda, takie uprzywilejowania, to trzeba mieć świadomość, że właściwie no, mają wpływy na czynniki rządowe. I tu jest problem, że tam na chwilę obecną z czynnikami rządowymi, z władzą nie ma z kim rozmawiać. To jest tragiczne, że tam po drugiej stronie ściana, nawet dziennikarz z Gazety Wyborczej, który rozmawiał z Juriem Szuchewyczem, po prostu robił duże nagle, robił duże oczy. Ile wam Kreml zapłacił? Brzmiało pytanie. Więc o czym my rozmawiamy, prawda? Czyli polskiemu Sejmowi. Ile wam Kreml zapłacił?
No właśnie, a propos tego Kremla, jest takie od paru lat bardzo modne w Polsce określenie ruscy agenci i to właściwie mówi się o każdym, kto na przykład, nie wiem, nie godzi się na szowinizm ukraiński, już od razu staje się, natychmiast przykleja się łatkę ruskiego agenta.
Mhm.
No i na ile macie tutaj z tym problem? Na ile gdzieś tam właśnie się was oskarża o to, wiemy wszyscy o takim portalu na Facebooku Piąta Kolumna Rosyjska w Polsce. No czy wy też jesteście o to pomawiani i jaka to jest skala?
Tak. Zdecydowanie tak. Moje nazwisko, szczerze powiedziawszy, nawet się nie pojawiło nigdzie, jeśli chodzi wprost. Natomiast spotykam się w takich komentarzach, to znaczy tam, gdzie można sobie troszeczkę rzekomo anonimowo porozmawiać, to taką łatkę dostaję, ruski tituszki, tudzież właśnie ruskiego agenta, albo że tam zabrałam ileś tam rubli z Rosji. Więc to się pojawia. Mirosław Majkowski jest oskarżany o to wprost. Andrzej Zapałowski także. Więc natomiast co ciekawe, ostatnio w naszym słowie redaktor Bogdan Huk nazwał nasze stowarzyszenie właśnie, Stowarzyszenie Wspólnota Samorządowa Doliny Sanu, że jest takie stowarzyszenie, które odpowiada za całą nakręcaną antyukraińskość i że jesteśmy po prostu faszystami. Dosłownie w ten sposób nas nazwał, więc proszę sobie wyobrazić mówienie prawdy o pewnych faktach historycznych, czy przestrzeganie przed rozwojem Ukraińskiego nacjonalizmu, ale także nie tylko w interesie naszego narodu, ale też i w interesie po prostu Ukraińców, jesteśmy pomawiani, że jesteśmy faszystami. To jest tak nieprawdopodobne, że brak słów.